No więc o co chodzi z tą kontuzją? 24 czerwca, czyli już dobrze ponad miesiąc temu, dzisiaj kończę urlop, mamy 1 sierpień 2025, a 24 czerwca też podczas urlopu stwierdziłem, że coś nie tak jest z moim ścięgnem Achillesa, dokładnie właśnie lewym. Oczywiście to się nie wydarzyło tak nagle, ale już od dłuższego czasu, może od pół roku, podczas rolowania się, kiedy sobie takim niedużym wałkiem właśnie <laughs> rolowałem te Achillesy, no to czułem taki dyskomfort w postaci takiego kującego bólu. No i pod koniec właśnie czerwca po bieganiu takim klasycznym, no to już wieczorem zauważyłem, że kiedy wstałem, <laughs> że tak powiem, zmieniłem pozycję leżącą na stojącą, a nawet musiałem przejść kilka metrów, no to nagle ten Achilles zaczął dziwnie boleć, tak zesztywniał, no i już było to takie bardzo niekomfortowe. Na drugi dzień po nocy również ten Achilles bolał. No i oczywiście szybko zacząłem się edukować w tym obszarze, no i prawdopodobnie miałem, może mam, zapalenie ścięgna Achillesa. Jest też taki termin tendinopatia, albo są tu już jakieś zmiany degeneracyjne, tak? Co się wydarzyło od tamtej pory? Zmieniłem nieco swoje treningi, zrezygnowałem z biegania, z podbiegów oraz skakania na skakance, a zastąpiłem to zwiększoną ilością treningów na ergometrze wioślarskim, pływanie, no i jeździłem również dużo na mojej pedałówie, żeby nie obciążać za bardzo tego Achillesa. Miałem taką jedną malutką przebieżkę, tam chyba 2 tygodnie temu, z moim przyjacielem Langusem. Naprawdę taką niedużą, tam, znaczy wyszło tam chyba 45 minut, ale naprawdę takie wolne tempo. Spoko, coś tam się odzywało. No i zobaczymy, jak to będzie teraz. Jeśli chodzi o jakieś rozciąganie, to poza stałym wałkowaniem, rolowaniem siebie, co robię codziennie od wielu, wielu lat, dosłownie po 15 minut, no to zmieniłem tylko te swoje treningi.
Fajne jest to, że nie jestem jakoś super zmartwiony całą tą sytuacją, dlatego że tak, to już 6 lat temu, w grudniu, właśnie 24 grudnia 2018 roku, tak, dobrze mówię? 18, tak, zgadza się. Czyli na koniec 2018 roku wtedy miałem to zapalenie rozcięgna podeszwowego w dwóch stopach naraz, z którego wychodziłem przez półtorej roku. No ale wtedy nie miałem jeszcze ergometru wioślarskiego, nie trenowałem w ogóle na tym sprzęcie, nie umiałem też pływać. Także teraz nie jestem jakoś super zmartwiony tą sytuacją. Myślę, że jak zmieniłem nieco ten tryb treningowy, to ten Achilles sobie dojdzie do siebie, ten stan zapalny myślę, że gdzieś tam minął. Sporo używałem lodu, takiego żelu lodowego w ostatnim czasie, także myślę, że to też pomagało. No i zobaczymy, jak to będzie dalej. Tak jak mówię, nie jestem za bardzo tą sytuacją zmartwiony, dlatego że sam ergometr nie wpływa negatywnie na to ścięgno, pływanie no to już w ogóle, jeżdżenie na moim hulajnowerze, czyli pedałówie, też nie miał negatywnego wpływu. Także mam trzy dyscypliny, <laughs> które mogę dalej intensywnie uprawiać. Jutro chcę pójść na skakankę i zobaczyć, jaki będzie efekt. Na pewno mimo wszystko nie jest to dla mnie komfortowa sytuacja, bo fajnie czasami wyjść sobie pobiegać, intensywniej poskakać na tej skakance, czy robić podbiegi, czy biegać po schodach. No ale będę sobie to monitorował, no i zobaczymy, jak to będzie dalej. Także na razie wracam po ostatnim okresie, kiedy dużo było pływania klasycznego w basenie open water do ergometru. No to zaczynam super trening. Podczas mojego treningu odwiedziła mnie moja latorośl, czyli gimnastyczka. Pokaż się. Zejdź trochę niżej. Była bardzo ciekawa, <laughs> jak tata trenuje.
Ja mam się ogarnąć. Transformacja w Skibidi Toileta!
Dobra, ona jest szalona. Dobra, jestem już po treningu. Na czym w ogóle polegał ten trening? Ledwie 30 minut.
Na zabawie.
<laughs> Krótka rozgrzewka, cicho, a później takie 3 serie na tempo.
Na odpoczynku.
20 średnio pociągnięć na minutę, później 26, ostatnia seria 30 i 3 takie rundy. Także fajnie, o wzrastającej dynamice można powiedzieć. No tam oczywiście waty też odpowiednio rosną.
Tempo to ja mam.
Tempo to ty masz. Jak to mogło wyglądać w praktyce?
20 pociągnięć na minutę.
Słabo.
Słabiocha, nie? To mniej więcej tak. Oczywiście można tak wiosłować o bardzo niskich watach, no ale to nie miałoby trochę sensu. Przy tak niskim tempie warto wygenerować mocniejsze waty. 26 pociągnięć. Mniej więcej tyle. Tu już waty same się generują między 180 do 200.
Już?
Nie. A 30 pociągnięć na minutę. Tam już waty sięgają 220. Angela, gdzie ty idziesz? I to mniej więcej mogłoby...
Już 2 minuty minęły.
No dobrze.
Miało być 2.
No okej, spoko, ale tu mi trochę przeszkadzasz. To mniej więcej mogło być tak. Tu trzeba robić krótsze podjazdy.
Słabiutko.
Także fajny trening.
Niefajne.
Czuję nieco tego Achillesa.
Co to?
No tutaj to ścięgno. Z tyłu, co mi tak na... Pamiętasz? Miałem takie opuchnięte.
Dobra, nie gadaj, tylko...
No i co? No i zobaczymy. Myślę, że
No zobaczymy.
nie jest to taki ból, który gdzieś uniemożliwiłby mi trenowanie. A co jeszcze chciałem dodać?
Nic.
Że generalnie nie można się też zastać nawet przy takim problemie, bo później może być jeszcze gorzej, także będę dawał znać co dalej, jeszcze się zastanowię, czy jutro robimy tą skakankę. Chodź no tu, koleżanko, chodź, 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 chodź. Uważaj, bo szturchniesz to.
Co? Nie, śmierdzisz, fuj.
Kurde! <laughs> Obróć się.
O!
Kurde, Angela!
Moje plecy.
Kontuzja pleców. A właśnie za 2 czy 3 dni zaczyna obóz. No to... Gdzie idziesz na obóz?
Do Grecji.
Nie wiedziałem, że Wisła leży w Grecji.
Fu!
Dobra, bo chyba moja woń nie jest atrakcyjna, co?
No nie.
Dobra, trzymajcie się. Pomachaj.
<laughs> Dobra, otwórz drzwi.